Dzień dobry, Anna Trenowska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania czwartkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. W niedzielę w hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Świętokrzyskiej o godzinie 18 rozpocznie się koncert Urszuli wraz z zespołem. Na to wydarzenie zaprasza prezydent Ostrowca Jarosław Górczyński.
Wszystkich sympatyków naszej wokalistki Urszuli chciałbym zaprosić 30 kwietnia o godzinie 18 w hali widowiskowo-sportowej Mosiru przy ulicy Świętokrzyskiej. Zapraszam na koncert. Koncert dedykowany wszystkim mieszkańcom Ostrowca Świętokrzyskiego. Podkreślę, wszystkim mieszkańcom naszego miasta. Wstęp bezpłatny. Prosiłbym tylko o wcześniejsze przybycie, żeby zająć sobie właściwe miejsca. Ci, którzy się spóźnią, będą niestety mieli miejsca w wersji stojącej, stąd zachęcam o parę minut przybycia wcześniej. Wszyscy znamy, wszyscy nucimy, wszyscy żywo i mile reagujemy na takie przeboje jak Dmuchawce, latawce, wiatr, Na sen, Rysa na szkle, czy Malinowy król, Konik na biegunach dla dziewczyn. Także to są takie niezapomniane przeboje, które ciągle są aktualne, których ciągle się miło i sympatycznie słucha. Z tego miejsca bardzo serdecznie zapraszam na ten koncert.
Okazuje się, że jednym z najbardziej zagorzałych fanów Urszuli jest ostrowczanin Andrzej Janasiewicz. Pamięta on pierwszy koncert artystki w naszym mieście.
To był dokładnie Dzień Dziecka, 1 czerwca 83, jeszcze właśnie na KSZO. Była to duża impreza z serii Eurorock, gdzie właśnie występowała Budka Suflera jako główna gwiazda, holenderski zespół Discen, który był supportem i oczywiście Urszula, która wtedy jeszcze nie wydała pierwszej płyty, była dopiero miała pierwszą trasę półroczną swoją w życiu i tylko wychodziła na 4 utwory, ale no była to sensacja totalna, bo dopiero wchodziła właśnie Fata Morgana, Dmuchawce, totalna hipnoza, więc te pierwsze utwory dopiero były w radio. Jeszcze nie było niektórych teledysków, ale już zaczął się ten największy okres popularności wokalistki.
Andrzej Janasiewicz zna Urszulę osobiście.
Znamy się od ponad 30 lat, przyjaźnimy się wręcz i jestem zawsze z nią sercem i duchem, nawet jak na koncertach mnie nie ma. Na początku zafascynował mnie ten imidż, wizerunek, tak szczególnie ten taki właśnie skórzany okres, tak zwane kocie oczy, koci grymas, który wymyślił właśnie fotograf Tomek Sikora i Ola Laskawołek, która robiła również jej stroje. No i był to taki wizerunek dziewczyny bardzo drapieżnej, która tak naprawdę w codziennym życiu nie miała nic wspólnego z drapieżnością, bo Ula jest bardzo serdeczną, spokojną, wyważoną osobą, która raczej nie jest drapieżna w życiu takim prywatnym, tylko jest normalną kobietą zrównoważoną. Spotkaliśmy się po koncercie kiedyś w Opolu, potem kiedy już przeprowadziłem się z Ostrowca do Warszawy, zamieszkałem w Warszawie, się zaprzyjaźniliśmy i założyliśmy fanklub jej, Lewiatan, i wspólnie promowaliśmy płytę Biała Droga razem z fanami, także ta przyjaźń już jest dosyć długa.
Pan Andrzej posiada bogatą dokumentację dotyczącą życia artystycznego Urszuli. Współtworzy także facebookową stronę Wielki Odlot poświęconą tej artystce.
Mam kroniki prasowe ze zdjęciami, artykułami, gdzie właśnie wszystko wklejam z prasy, zdjęcia, również różne sesje zdjęciowe, ale również tak samo z grupą znajomych współprowadzę bardzo ciekawą grupę na Facebooku. Jest to grupa fanów pod nazwą Wielki Odlot, gdzie tutaj koledzy z Nałęczowa założyli właśnie tą grupę i teraz również dajemy różne posty, zdjęcia, również daliśmy plakat reklamy koncertów w Ostrowcu. Jest to bardzo silna grupa fanów, która wspiera Ulę.
Według Andrzeja Janasiewicza niedzielny koncert w Ostrowcu będzie niepowtarzalną okazją do posłuchania wielu znanych przebojów Urszuli.
Bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do przyjścia na ten koncert. Mimo że może nie będzie zbyt dużego upału, natomiast na taką kobietę, która od prawie 35 lat śpiewa dla nas, daje nam dużo energii i poweru do życia, myślę, że warto przyjść, bo wciąż jest pełna energii, piękna, niesłychanie kobieca, po prostu dmuchawce, które są cały czas w sercu. Myślę, że również zagoszczą i Konik na biegunach oraz takie ostrzejsze hity jak Biała Droga w Ostrowcu. Serdecznie zapraszamy Państwa. Takiej okazji już nie będzie. Tylko raz.
Ekokreacje 2017. Pod takim hasłem w publicznej szkole podstawowej nr 14 odbył się ekologiczny pokaz mody. Zaprezentowano na nim stroje przygotowane wspólnie przez uczniów i ich rodziców.
Już od kilku lat nasza szkoła stawia na ekologię i organizujemy bardzo dużo przeróżnych konkursów związanych właśnie z ekologią. Drugi rok z rzędu mieliśmy ekokreacje, przepiękne kreacje przygotowane przez dzieci i ich rodziców z surowców wtórnych. Cenne jest dla nas to, że w tej pracy uczestniczą właśnie rodzice z dziećmi, że razem najpierw projektują, a później wykonują te projekty i projekty przeszły nasze najśmielsze oczekiwania. Są tak piękne, że Zrobiliśmy z nich wystawę, będą tutaj zdobić korytarz naszej szkoły przez najbliższy czas. Zapraszamy chętnych Państwa do oglądania naszych ekokreacji.
W Publicznej Szkole Podstawowej nr 5 jest realizowana akcja Tydzień dla Zdrowia. Poprzez organizację różnych imprez i konkursów uczniowie poznają zasady zdrowego żywienia i jego znaczenia dla prawidłowego funkcjonowania organizmu.
Jednym z przedsięwzięć zorganizowanych w ramach akcji było wspólne drugie śniadanie w szkole. Wzięli w nim udział uczniowie z klas 1-3.
Z tej okazji jest przygotowane przedstawienie, są zorganizowane stoły, które przygotowali oczywiście rodzice. Mamy również sponsorów. Między innymi sponsorem dzisiejszej uroczystości jest piekarnia Małgorzatka, jako również Agencja Rynku Rolnego w Kielcach, która zajmuje się projektami owoce i warzywa w szkole, jak również mleko w szkole.
Spożywanie drugiego śniadania jest szczególnie ważne dla dzieci i młodzieży. Proces nauki i przyswajania wiedzy wymaga od organizmu dużego nakładu energii, której należy dostarczać regularnie. Regularne jedzenie posiłków gwarantuje utrzymanie odpowiedniego tempa przemiany materii, dzięki czemu organizm nie jest zmuszony do gromadzenia energii na okresy głodu i zapobiega to powstawaniu nadwagi i otyłości. Wprowadzenie zwyczaju spożywania drugiego śniadania w szkołach sprzyja także kształtowaniu prawidłowych nawyków żywieniowych.
Widzę duże zaangażowanie zarówno rodziców, jak i uczniów i wychowawców. Można zobaczyć na te piękne stoły, pięknie przybrane i po tej całej uroczystości uczniowie wraz z wychowawcami, z rodzicami będą spożywać wspólne drugie śniadanie.
W Muzeum Historycznym odbył się wernisaż wystawy Kartki na życie, życie na kartki. Ekspozycja powstała przy współpracy z Fundacją imienia Tadeusza Kościuszki w Krakowie.
Kartki były taką metodą i sposobem sprawienia wrażenia na to, że jakieś państwo, jakaś władza po pierwsze kontroluje rynek, pierwszy absurd. Po drugie stara się podległym jemu społeczeństwu zabezpieczyć środki żywnościowe, drugi absurd. I dać możliwość, że tak powiem, sprawiedliwie to podzielić, i to jest trzeci absurd. Nic z tych rzeczy tak naprawdę te kartki nie załatwiały. Bo co prawda dostawało się przydział na chleb, ale ten chleb sobie trzeba było zdobyć.
Kartki weszły w użycie. Kartki się pojawiają w dwóch momentach w gospodarce. Albo kiedy na jakimś terenie dochodzi do konfliktu zbrojnego i przede wszystkim trzeba utrzymać wojsko, w związku z czym ludności cywilnej trzeba ograniczyć przydziały żywności. Wojna się zawsze wiąże ze spadkiem produkcji żywności. Wojsko jest na pierwszym miejscu i wtedy się wprowadza dystrybucję, reglamentację żywności. Albo zaczyna się grzebać w gospodarce. To znaczy gospodarka przestaje być gospodarką rynkową, a staje się gospodarką fikcyjną, z czym mieliśmy do czynienia i w okresie gierkowskim, a później to już w ogóle.
Na wystawie zgromadzono kartki emitowane na ziemiach polskich od czasów I wojny światowej do stanu wojennego. Nazywano je różnie kartkami, bonami czy talonami, ale zawsze chodziło o jedno – dystrybucję towarów deficytowych, trudno dostępnych.
Myślę, że wielu z nas pamięta te lepsze i gorsze przeżycia związane z życiem na kartki. Ja bardziej pamiętam te dobre, te śmieszne, bo te związane z uciążliwościami pozostawiam gdzieś tam już w cieniu, w zapomnieniu. Z czasów PRL-u kartki na słodycze, na papierosy, na alkohol. Dobrze, że akurat niektórych używek nie używałem, więc mogłem zamieniać na słodycze, masło.
Kartki, życie na kartki, kartki na życie, to dla młodego pokolenia to jest magiczny temat sprzed wielu, wielu lat, o którym przez kontakt ze swoimi rodzicami, dziadkami mogą się czegoś dowiedzieć. Dla nas to jest taki uśmiech przez łzy, bo my wiemy, jak to życie codzienne wyglądało i nasze wspomnienia poniekąd przypominają a to dzienniki bojowe jednostek wojskowych, gdzie mówimy o tym, że udało nam się zdobyć kilogram mięsa, albo raporty policyjne, załatwiliśmy kilogram cukru, albo wręcz rozmowy z półświadka. Skombinowaliśmy parę butów, skombinowaliśmy dodatkowe talony na benzynę, na mięso, właśnie ten wtórny obieg, handel wymienny, barterowy, kartki na kartki, za kartki na kartki, towary różnego typu.
Na wystawie można zobaczyć m.in. kartki dla mieszkańców Królestwa Polskiego i Galicji z 1915 roku na mąkę i chleb oraz kartkę wydaną w Łodzi ważną od 18 listopada do 1 grudnia 1918 roku z wizerunkiem Józefa Piłsudskiego. Wśród zgromadzonych kartek, zwłaszcza z okresu I wojny światowej, można dostrzec prawdziwe dzieła sztuki drukarskiej. Były one nośnikami idei patriotycznych, pojawiały się na nich herby miast polskich, wizerunki zabytków, portrety królów polskich oraz pisarzy.
Długi majowy weekend warto spędzić na sportowo. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował kilka ciekawych propozycji dla ludzi aktywnych. Codziennie przez 5 dni w ośrodku rekreacyjnym Gutwin będą się odbywały zajęcia z instruktorami w ramach biegowej majówki, a na pływalni Rawszczyzna będzie można nabyć bilety rodzinne w promocyjnych cenach.
Na Gutwinie instruktorzy będą służyć radami początkującym i bardziej doświadczonym biegaczom. Biegowa majówka to również doskonała okazja do rozpoczęcia przygody z Nordic Walking. Na miejscu można będzie nauczyć się, jak przyjmować prawidłową postawę podczas chodzenia z kijkami i poznać technikę chodzenia tak, aby ćwiczenia przynosiły pożądany efekt. Sprzęt będzie można wypożyczyć na miejscu bezpłatnie. Zajęcia, zarówno te biegowe, jak i Nordic Walking, odbywać się będą 29 kwietnia o godzinie 9:30, natomiast 30 kwietnia, 1, 2 i 3 maja o godzinie 18:00. Każdorazowo potrwają one półtorej godziny. Zbiórka uczestników w okolicy Woprówki. Z kolei dla osób chcących popływać, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował tańsze bilety rodzinne na pływalnię Rawszczyzna. Promocyjne ceny będą obowiązywać w dniach od 29 kwietnia do 7 maja. Ceny będą bardzo atrakcyjne i przyniosą sporo oszczędności rodzinom, które postanowią aktywnie spędzić okres majówki na ostrowieckiej pływalni. Ceny biletów rodzinnych kształtują się następująco. Jeden opiekun plus dwójka dzieci 12 zł. Jeden opiekun plus trójka dzieci 13 zł. Jeden opiekun plus czwórka dzieci 14 zł. Dwóch opiekunów plus jedno dziecko 20 zł, dwóch opiekunów plus dwójka dzieci 21 zł oraz dwóch opiekunów plus trójka dzieci 22 zł.
Pływalnia Rawszczyzna przez całą majówkę będzie czynna w godzinach od 6 do 22, natomiast dział odnowy biologicznej i rehabilitacji 1 i 3 maja zaprasza w godzinach od 14 do 22, a 2 maja w godzinach od 7 do 22. I to już wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę, a kolejne nowe wydanie jutro o stałej porze. Serdecznie zapraszam.